Panie pośle, drodzy samorządowcy, drodzy goście. Ja na początek chciałem podziękować zespołowi Cantus Cortis za wprowadzenie nas właśnie w ten okres świąteczny i takie chwile wyciszenia, bo jeszcze wszyscy dziś biegamy, prezenty, jeszcze mamy głowę zaprzątnięte różnymi sprawami, ale właśnie możemy tą chwilkę się wyciszyć i pomyśleć właśnie o tych wspaniałych świętach Bożego Narodzenia. Dziękuję również Pani Dyrektor za wspaniałe przygotowanie sali i tą taką atmosferę właśnie, którą tutaj wytworzyła. Nie ma właśnie jak to kobieca ręka, która zawsze potrafi tak dopracować wszystko, że tą atmosferę już niemal namacalnie czujemy. Szanowni Państwo, koniec roku to już okres podsumowań. Ja pozwolę sobie może dwa słowa w ramach tylko podsumowań. Grudzień jest szczególnym miesiącem dla naszego miasta, dla naszego powiatu. W miesiącu grudniu otrzymaliśmy kilka wspaniałych informacji dla naszego miasta, między innymi w kwestii budowy dojazdu do S8. W tym tygodniu wspólnie z panem starostą podpisaliśmy umowę z województwem mazowieckim i jest wspaniała perspektywa, że w ciągu najbliższych lat w końcu miasto i gmina Wołomin będzie dobrze skomunikowane z Warszawą. A dobre skomunikowanie z Warszawą to również szansa rozwoju i szansa na miejsca pracy, szansa na to, na co od wielu, wielu lat miasto i gmina czeka. Dlatego też podziękowania dla wszystkich, którzy przyczynili się do tego, aby to porozumienie zostało podpisane w tym tygodniu, mogło mieć miejsce. W tym tygodniu również uchwaliliśmy budżet, który daje szansę rozwoju miastu i gminy Wołomin. Dlatego też podziękowania dla wszystkich radnych, którzy pracowali nad tym budżetem, którzy przyczynili się do tego, aby ten budżet mógł być realizowany w przyszłym roku. Jednocześnie podziękowania za cały rok wspólnej pracy. Jest to ciężka, ale bardzo dużo dająca satysfakcji praca i właśnie ta satysfakcja daje nam napęd i energię, aby jeszcze bardziej ciężko pracować na rzecz naszych mieszkańców. Ostatnia dobra informacja, która wpłynęła wczoraj, przedwczoraj, to jest kwestia tego, co nurtuje mieszkańców od mniej więcej 5 lat, co przeszkadza mieszkańcom od 5 lat i ciągle mam pytania, słuszne pytania, co będzie z tym miejscem. Mam tu na myśli teren po Starym Grobie, Carrefourze. W końcu, szanowni Państwo, jesteśmy my jako mieszkańcy właścicielami tego terenu. W końcu będzie można zdjąć ten ohydny płotek, który tam jest i w końcu będzie mogło to miejsce służyć wszystkim, wszystkim mieszkańcom. Tak więc kilka dobrych informacji na koniec roku i to daje właśnie dobrą perspektywę na przyszły rok. Więc myślę, że na pewno 2013 rok nie będzie gorszy od 2012, a myślę, że nawet lepszy. Ja jeszcze chciałem się skupić tutaj na podziękowaniach dla pana starosty, dla pana przewodniczącego Rady Powiatu. Jest wspaniała współpraca pomiędzy miastem gminą Wołomin a powiatem i dzięki temu te inwestycje, które są wspólne z powiatem, są realizowane. Przyszły rok to budowa ulicy Lipińskiej, kwestia rozpoczęcia budowy ulicy Wilowej w Duczkach. Są to bardzo ważne inwestycje, na które mieszkańcy od wielu, wielu lat czekają. Chciałem również na naszej uroczystości powitać pewne osoby.
Jest ważne, że nasze towarzystwo, które tutaj spotykamy, jest coraz młodsze, a jest młodsze dzięki Młodzieżowej Radzie Miasta, która właśnie dziś jest wspólnie z nami po raz pierwszy. Są to wspaniali młodzi ludzie, z którymi miałem okazję już wielokrotnie rozmawiać. To jest młode pokolenie, które mam nadzieję, że w przyszłości przejmie pałeczkę od nas, samorządowców. Dlatego też musimy o nich tak dbać, żeby dobrze przygotować do tego, aby ta przyszłość dla naszego miasta i gminy była jak najbardziej w jasnych kolorach. Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia to święta rodzinne. To święta rodzinne, ale my również oprócz tych naszych bliskich rodzin jesteśmy taką rodziną samorządową. Dlatego też podziękowania dla wszystkich, którzy dokładają tą małą cegiełkę, małą lub większą cegiełkę do wspólnego budynku, który nazywa się Wołomin. Dlatego chciałbym wszystkim podziękować indywidualnie wszystkim za tą działalność, za tą pracę, za determinację, bo właśnie my wspólnie wszyscy budujemy właśnie Wołomin. Święta Bożego Narodzenia to również święta te rodzinne, te najbliższe. Życzę, abyśmy na te święta mieli czas spotkać się z najbliższymi, aby przy stole wigilijnym nie zabrakło nikogo z tych najbliższych. Abyśmy mogli w tym stole wigilijnym spotkać się i myśleć pozytywnie na przyszłość, bo nowonarodzony Jezus Chrystus to jest nadzieja. Nadzieja, że będzie lepiej, a jednocześnie radość dnia codziennego. Dla wszystkich Państwa na nadchodzące święta, na 2013 rok wielu, wielu łask Bożych. To co najlepsze. Dziękuję bardzo. Ja poprosiłbym to, że może teraz księdza dziekana Sylwestra Sienkiewicza o poprowadzenie, myślę, że już najważniejszej części naszej uroczystości.